Na pewno miałem dużo czasu do pomyślenia wszystkiego, do analizy, co się stało, co było w ubiegłym sezonie i co możemy zrobić lepiej. I jestem pewny, że jestem przygotowany na to, żeby ten rok był jeszcze lepiej niż ubiegły.
Okres przygotowawczy, wiadomo, dużo ciężkiej pracy, ale właśnie czy na tym etapie już trener też poszuka jakichś zmian, pewnie w jakichś detalach?
Oczywiście będziemy pracowali nad tym, żeby zespół był przygotowany na 100% na pierwszy mecz Ligi Mistrzów z Kolstadem. Mamy Superpuchar 30, gdzie oczywiście będziemy grać o tytuł. Zawsze każdy chce wygrać, ale cel jest celem i jestem pewny, że nie mamy aż na tyle zmian w zespole. Mam nadzieję, że tacy zawodnicy jak Aleks Dujshebaev, jak Jorge Maqueda, Hasan Kadach, Szymon Szyćko już wrócą do zdrowia i mogą od samego początku nam pomóc i być zespołem.
Sporo zmian mimo wszystko w porównaniu z poprzednimi okresami, bo 5 zawodników odeszło, 4 przyszło, być może będzie kolejny obrońca albo nie, bo tutaj jeszcze tego nie wiemy, więc adaptacja takich zawodników będzie utrudniona. Czy Aleks Vlah ma w sobie tyle klasy i doświadczenia, że powinien się spokojnie tutaj przez ten miesiąc wprowadzić w drużynę? Bo to on chyba będzie taki kluczowy ze wszystkich.
Na pewno on będzie kluczowy. Ja jestem pewny, też na lewej połówce będziemy mieli dużo lepszą sytuację. To nie jest to samo, kiedy Hasan Kadach wrócił tylko do normalnych treningów w marcu. Teraz od początku będzie z nami. Jestem przekonany, że będzie grał dużo lepiej i będzie mógł nam pomóc. Zobaczymy, jak Szymon Szyćko. No i Aleks Vlah to jest zawodnik, który już ma swoje lata, ma doświadczenie i to musi od razu być liderem tego zespołu, jednym z liderów tego zespołu.
A jak wygląda sytuacja z obrońcą? Są tutaj rozmowy prowadzone? Jak trener do tego podchodzi? Bo ze strony zarządu słyszeliśmy, że nic na siłę, jeśli nie będzie odpowiedniego zawodnika z odpowiednią jakością, to lepiej nikogo nie sprowadzać. A jak trener się na to zapatruje?
Tak to jest. Nigdy nie musimy robić coś na siłę, ale albo weźmiemy zawodnika na tym poziomie, na którym my chcemy, a tak, żeby wziąć, żeby dla ilości było, to pan też może przyjść na trening i dać nam to samo jakość, nie? Przepraszam, że takim żartem mówię, ale jestem pewny, że mamy zespół bardzo fajny. Jak powiedziałem, najważniejsze, żeby nie było tyle kontuzji, jak to było w ubiegłym roku i wszyscy między sobą damy radę I chcemy spełnić ten marzenie, które my, i cele, które mamy przed nami.
Jak wygląda sytuacja Dylana Najego, jak jego rehabilitacja? On jest w Kielcach, czy jeszcze został we Francji?
Został we Francji, wszystko jest ok, kolejne tam badania były chyba 21, 22, nie pamiętam. Wszystko idzie zgodnie z planem i jeżeli wszystko będzie ok, w drugiej części września już będzie mógł wracać do gry. Także dlaczego, kiedy na przygotowaniach mamy dużo pracy, dużo treningów, fizjoterapeuty, masery są potrzebne i Dylan będzie nam przeszkadzał, to lepiej rehabilituje się tam w centrum w Paryżu, tam gdzie go operowali i tutaj wróci, kiedy już będzie zgodny do treningów.
Panie trenerze, mówi pan, że dużo przemyśleń po tym sezonie i pewnie po poprzednim, po tych dwóch sezonach, które minęły, można powiedzieć. Ale w których obszarach pan widzi, że możecie coś zmienić? Bo też przy tym napiętym kalendarzu, tak mi się wydaje, no ja sobie myślę, może inaczej rotować, żeby było mniej kontuzji, ale jak to zrobić, kiedy właściwie grasz co 3 dni, a jak masz wolne, to masz reprezentację. Pod tym względem nic się wam niestety nie zmieni. Czy jest pan w stanie coś wymyślić jeszcze dzisiaj nowego?
Wie pan, zawsze mówię, najtrudniejszy rok jest po igrzyskom. To jest najtrudniejsze. Przed igrzyskami to jest już trudny rok, ale po igrzyskom jest najtrudniejszy. Także jestem optymistą, że w tym roku będzie lepiej. Jeżeli pamiętacie, w ubiegłym roku i Aleks, i Jorge przyjechali z igrzysk kontuzjowani, i Igor Karacic od początku i do października nie mógł trenować i tak dalej, i tak dalej. Tak. Także tutaj nie ma problemu. Oczywiście ten temat stoi bardzo ostro. Teraz w piłce nożnej już też się, jeżeli wiedzieć, zaczynają robić protesty przeciw wszystkiego na tego kalendarza. No naprawdę, jak pan powiedział, to jest bardzo ciężko, ale to nie tylko my, to wszystkie kluby są w takiej samej pozycji, także ja nie będę płakał, my musimy robić tylko to, co możemy, jak najlepiej. Ja mam swoją odpowiedź na pytanie pana, ale zostawię to przy siebie, że często musisz być politykiem i powiedzieć to, co musisz powiedzieć, a nie to, co chcesz.
No dobrze, trenerze, a co z kwestią psychiczną? Bo to też rozmawialiśmy pod koniec tamtego sezonu, że to był problem też troszkę gdzieś tam drużyny.
Tak, tak?
Coś w tym chcecie zmienić w tym sezonie?
Oczywiście, oczywiście, oczywiście. Zawsze, kiedy możemy gdzieś polepszyć, to będzie bardzo fajne. Ja w końcu sezonu prosiłem w klubie, żeby zatrudnić człowieka, psychologa, który by mógł nam pomóc. Oczywiście i klub się stara w tym temacie i zrobi wszystko, żeby taka osoba odpowiednia była i odpowiedzialna, i żeby dała nam tu małą kroplę do przodu. Także Mam nadzieję, że wszyscy idziemy w jednym kierunku.
Czy oprócz Dylana to pozostali zawodnicy już od początku będą trenować?
Jak z Klemenem?
Trzy skoki, bez żadnych problemów, tylko Dylan i na razie, no i zobaczymy, co tam Szymon Szyćko, wszyscy mieli pracę domową w trakcie wakacji, specjalnie ostatnie 2 tygodnie, no i Szymon Szyćko narzeka trochę tam na kolano. Zrobimy mu chyba w piątek rezonans i tam będzie widać, co się dzieje i co może być, ale takie rzeczy jak zwykle mówię do lekarzy lub do Tomka Mgłośka.
Panie trenerze, jak będzie wyglądał okres przygotowawczy pańskiej drużyny?
Cel numer jeden jest przygotować tak, żeby na pierwszy mecz Ligi Mistrzów zespół był już w najlepszych kondycjach, tak? Jak powiedziałem, mamy 6,5 tygodni do tego pracy i zrobimy mecze sparingowe na turnieju w Opolu i potem w Elwerumie. Tydzień później potem mamy Superpuchar Polski. Jeszcze raz powtarzam, oczywiście to jest tytuł, chcemy wygrać, ale my też patrzymy go jak część przygotowania na Ligę Mistrzów. Jesteśmy w bardzo trudnej grupie i chcemy być jak najwyżej możemy. Także od pierwszego meczu musimy już być na 100% gotowi.
Thank you for the welcome. No, it's not the first time. I <laughs> already played here a couple of times. It's very nice. I came in the apartment, so everything is prepared. Now I came to the trainings. I cannot wait to start the trainings, to start the season, and to see the fans as soon as possible.
Why did you choose Industria? Why did you choose Kielce and what are your goals for this season?
I think it was the best option for me to grow a little bit personally and as a player with talent. A lot of Slovenian players played here. I heard only good things, so in the end it was an easy decision for me.
Ktoś jeszcze coś? All right, so what is your first experience in Kielce before the first training? How is the atmosphere in the locker room? How do you feel with teammates?
Yeah, I met them in the morning. We had a laboratory test, so everybody was there. Everybody was really nice. A lot of players already texted me yesterday if I need some help with the ride to the laboratory, and of course Klemen is here, who is my teammate in the Slovenian national team, but otherwise everybody was really nice, and I cannot wait to start.
All right, so
After 2 weeks, you go to first friendly tournament, and coach said a few minutes ago the main goal of pre-season is first game of the Champions League. So did you before in your career, did you met with a similar way of being training before the season? Not ready for the first game of the season, but for the first game of Champions League.
Yeah, maybe the coach said it like that, but I <laughs> think he will want the first game, friendly game, to be as a final, to show the character we can bring to the team and how we're going to play in the season. But of course, it's some changes in the team. I'm new here, so it will take some time, but we will try to shorten this up.
Are you ready to be from the beginning, to be one of the most important players in the team?
Yes, of course. That's why I'm here. That's why I want to play handball and show myself, help the team. Of course, it's a team sport, but you have to have some personal goals also. For me, it's very important to be 100% on every game, to show the team that they can rely on me, the coach that he can rely on me, and to show the fans what I can bring to the team.
I didn't notice if Dominic asked you, what are your goals on the season?
As a team?
Yeah, as your personality.
As I said, to integrate in the team as fast as possible, and then everything is team related. Of course, try to win everything. I know Kielce is a big club, and there is a lot of pressure around it, but I think if the team does good, anything is possible, and we can win everything in the end.
And as a team?
As a team, yeah.
As a team.
As a team, I thought that, yeah.
Oh, all right, all right.
Any questions?
Do you feel that this time here in Kielce, the next few years, will be decisive in your career? It will be crucial time for you personally, because or you go up or you stay on the same level.
Yeah.
It's your last chance for be the best, I don't know, for Slovenia also, national team.
Yeah, I think I'm in this part of my career where you're almost at the end of how much you can perform best. So of course you want to make some steps up. My goal is always to be around the best in the world, and I will work hard to do that, to make another step. As I said, I want to work with talent. It was a big influence in this decision. So I saw here a big step in my career to make another step to be one of the best or around that part of players in handball.
Powiem wam tak, jak Grasz w jakiejś drużynie 9 lat i wiele masz wspomnień sportowych, to jednak nie jesteś w stanie jakby to odrzucić do boku, bo to było miejsce, w którym się rozwijałem. I mam wiele takich momentów, za które jestem wdzięczny, ale dostałem ogromną szansę i też cieszę się i jestem szczęśliwy, że jestem w tym miejscu, w którym jestem, że będę mógł reprezentować te barwy i zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby dać szczęście kibicom i wszystkim tu chłopakom, którzy są ze mną, którzy będą mnie wspierali, a mam taką nadzieję i jestem gotowy, żeby całe moje serce oddać dla zespołu z Kielc.
Ten powrót do Polski to też kolejna zmiana w twojej karierze.
Zgadza się.
Co zdecydowało?
Dużo aspektów.
Liga Mistrzów?
Zdecydowanie i cieszę się przede wszystkim, że mogę grać w zespole, który ma ogromne aspiracje. Moim marzeniem i myślę, że tutaj też wielkim celem chłopaków jest znowu zdobycie Mistrzostwa Polski. I ja też bardzo bym chciał zdobyć to Mistrzostwo Polski. Jest to moje marzenie. Liga Mistrzów jest dla mnie czymś fantastycznym. Ta atmosfera, <laughs> w Kielcach atmosfera jest fenomenalna. Nieraz to widziałem i mam nadzieję, że będę mógł tego doświadczyć. Cieszę się ogromnie, że mogę grać w tak topowym klubie i będę robił wszystko, żeby moje dobre występy tutaj na parkiecie kibice mogli zobaczyć.
Adam, wracasz po 3 latach w Bundeslidze jako jaki zawodnik? Wiadomo, jak wyglądał układ bramki w Melsungen, ale końcówka sezonu przy kontuzji Nebojsi Simicia wszedłeś w wielu meczach, robiłeś swoje na dobrym procencie. Wracasz jeszcze jako taki zawodnik głodny tego, aby pokazać jeszcze więcej swoich możliwości. Też wracasz o 3 lata starszy zawodnik, a w przypadku bramkarza to pewnie cenne.
Doświadczenie jest cenne. Ja mam z każdym rokiem staram sobie nakładać jakby nowe cele i jestem ambitny. I tak jest tutaj. Już powiedziałem, jakie mam cele. Te 3 lata były dla mnie bogate o wiele doświadczeń. To było moje marzenie grać w najsilniejszej lidze sportowej, w piłkę ręczną. I jestem szczęśliwy, że też tam byłem, bo wiele rzeczy zobaczyłem, jak to wygląda i mogłem doświadczyć tego grania w Niemczech, ale to już za mną, nowy etap, na który jestem bardzo podekscytowany, bo nie wiem, co mnie czeka, ale to jest właśnie najfajniejsze, że wszystko tak naprawdę zależy ode mnie i ja będę chciał po prostu napisać tutaj swoją historię w Kielcach i mam nadzieję, że Otoczenie, ludzie mi pomogą, a ja ze swojej strony będę robił wszystko dla tej drużyny, dla tego klubu i herbu.
Tak się wydaje, że w Kielcach tej wyraźnej jedynki nie będzie, bo ty z Klemenem bardzo doświadczeni bramkarze, Bekir młody, ale w tym ostatnim meczu finału pokazał, jaki drzemie w nim potencjał.
Oczywiście.
To sprzyja właśnie, kiedy jest tak jakby wyrównana szansa, że nie ma tej hierarchii narzuconej gdzieś z góry, na przykład od startu okresu przygotowawczego, kto jest jedynką, a kto tam zmiennikiem, tylko kiedy bramkarze na równym poziomie w miarę rywalizują.
Naszym, myślę, że każdego z nas trzech jest celem praca, a kto będzie pierwszym, to wybierze trener i to jest najważniejsze. Tak, no myślę, że ogromny poziom chłopaków, też mnie osobiście będzie napędzał do dalszej pracy, bo no już <laughs> mam 30 lat na karku, nie jestem młody, ale też nie jestem stary, ale wiem, że mogę jeszcze się rozwijać i przy tych chłopakach, którzy są na mojej pozycji, ta rywalizacja na pewno pomoże i da każdemu z nas jakiś pozytywny aspekt, bo wszyscy gramy dla siebie, ale też gramy przede wszystkim dla drużyny i to będzie nas motywować.
Adam, jeszcze powiedz, jak z twoim kolanem, bo w końcówce sezonu były jakieś delikatne problemy, czy wszystko jest w porządku?
Nie z kolanem, tylko z plecami był problem, ale jest wszystko ok, jest wszystko pod kontrolą, nie ma żadnych problemów.
Z plecami, aha, tak.
Tutaj przy tym okresie przedprzygotowawczym, gdzie mieliśmy plany, treningi szły bardzo dobrze, więc jestem pozytywnie nastawiony.
Oczywiście, że tak. Bardzo się cieszę, że tu trafiłem. Jest to dla mnie duża szansa, żeby się rozwinąć, pokazać swoje umiejętności. Mam nadzieję, że będzie tutaj fajna, zdrowa rywalizacja o miejsce w składzie i będę mógł być coraz lepszym zawodnikiem i żebyśmy mogli odnosić sukcesy jako drużyna.
Jak mocno rozwinąłeś się właśnie w tym okresie, kiedy podpisałeś jeszcze w barwach Piotrkowianina kontrakt z Kielcami, a teraz, no bo w Gwardii odgrywałeś tak jakby pierwszoplanową rolę i jakim zawodnikiem właśnie przez ten okres się stałeś?
Ciężko mi oceniać tak samego siebie, ale na pewno bardzo dojrzałem jako zawodnik i jako człowiek. Ten wyjazd dobrze mi zrobił, miałem dużo minut do grania i faktycznie mogłem rządzić na boisku, bo jako środkowy no to jesteśmy za to odpowiedzialni. Także oceniam te dwa ostatnie sezony naprawdę pozytywnie, mimo że tam przytrafiła się kontuzja. Także mam nadzieję, że jak kontuzje mnie będą omijały, to będę szedł jeszcze w górę i cały czas do przodu.
Ta współpraca z trenerem też jest taka motywująca dla ciebie, który jest znany z tego, że potrafi rozwijać zawodników, czy też współpraca z innymi zawodnikami, takimi jak na przykład Aleks Vlah, bo to twoja pozycja i wiadomo, że to już ten europejski top, a ty dopiero do tego będziesz aspirował, to też nakręca pozytywnie?
Tak, ja mam nadzieję, że dużo się tutaj nauczę od chłopaków i będziemy się wspierali nawzajem po to, żeby osiągnąć jakieś tam cele, które sobie założymy, ale tak samo na pewno trener, mam nadzieję, że tutaj wyciśnie ze mnie maksa, bo po to tu przychodzę, żeby ciężko trenować, ciężko pracować i iść cały, cały czas, tak jak mówię, do przodu.
A ty czujesz się gotowy już na Ligę Mistrzów? Tak pytam na przykład, bo to jest kolejny level jakiś w karierze i też fizyczność, mam wrażenie, zupełnie inna nawet niż na topie Orlen Superligi, to są jednak inne mecze. I czy to jest też jeden z twoich celów, żeby zbudować się no, taktycznie, ale też pewnie fizycznie jeszcze trochę na przykład?
Myślę, że będzie kilka rzeczy do poprawy, zawsze można być lepszym. Także we wszystkim trzeba się rozwijać cały czas i tak jak mówię, no ja tu przychodzę ciężko pracować i po to, żeby odnosić sukcesy i mam nadzieję, że ta Liga Mistrzów to będzie właśnie taka nagroda za tę ciężką pracę, którą zamierzam tu wykonać.
Tak, to jest, ja sobie mówię, że to jest taki delikatny sprawdzian, co zrobiłem do tego czasu. Może inaczej. Zrobiłem wszystko, co mogłem, żeby tu trafić i z tego się bardzo cieszę. A te 3 lata, które tu spędzę, pokażą, na co zrobiłem w swojej karierze i na jakim poziomie jestem, żeby reprezentować ten klub.
Wiemy, czego po tobie się spodziewać, bo w Superlidze wiele lat na dobrym, równym poziomie, a tak od 4 ostatnich sezonów gdzieś jeden z najlepszych strzelców, skuteczny, więc co możesz dać właśnie takiej drużynie jak Industria Kielce, bo pewnie obserwowałeś, co będziesz chciał tutaj wykorzystać ze swoich atutów najmocniej?
Myślę, że swoje atuty to jest szybkie bieganie do szybkiego środka, do kontry, też wykończenie akcji, przede wszystkim karne. I to są aspekty, które lubię, w których dobrze się czuję. I mam nadzieję, że to zaowocuje do każdego meczu, żeby wygrać.
Przez Industrię Kielce na stałe do reprezentacji Polski, bo już na tym pierwszym zgrupowaniu pod wodzą Joty Gonzaleza dostałeś szansę. Wcześniej bywało różnie, bo te powołania były, nie było, to też będzie taki twój punkt, żeby po prostu stać się etatowym reprezentantem.
Myślę, że każdy myśli o reprezentacji, ale jestem osobą, która myśli, co jest teraz i w tym momencie, więc przede wszystkim skupiam się na klubie. A do kadry, jak trener zobaczy we mnie zawodnika dobrego, który jest godzien grać w kadrze, to mnie powoła.
Na te karne jesteś gotowy, bo wiesz, że tu w Kielcach to ostatnie sezony karne, jak widzieliśmy, to dobrze się zazwyczaj nie kończyło, więc człowiek, który potrafi rzucać z 7 metra, dla nas może się okazać bezcenny.
Oglądałem i przede wszystkim jestem tego pewny, że te siódemki trzeba zamieniać na bramki. Tak jak mówisz, w ostatnich sezonach Nie było to zbyt, zbyt dobre, więc mam nadzieję, że poprawię ten procent i zrobię wszystko, żeby każdy mecz i każda bramka każdy rzut z 7 metra kończyło się bramką.
W twoim przypadku to są w końcu Kielce, bo tak jak Damian mówi, o tym się mówiło. Ja pamiętam taki turniej 1/8 finału Mistrzostw Polski Juniorów w Puławach graliście w barwach Warszawy.
Tak.
Ciebie na tym pierwszym meczu chyba z trzech nie było, miałeś studniówkę, o ile dobrze pamiętam. Przyjechałeś potem, rzuciłeś 16 goli w którymś meczu i wtedy się to zaczęły interesować kluby. Ja pamiętam te mecze, bo też na tych meczach byłem. W czarnym stroju na środku boiska.
Możemy zacząć od początku, że na początku była taka sytuacja, potem trafiłem do Kielc, była druga sytuacja i teraz rok temu też była sytuacja, więc ja się bardzo cieszę, że w końcu trafiam do Kielc, bo dużo, dużo sytuacji było, żebym mógł tu wcześniej przyjść. Ale niestety nie doszliśmy do, znaczy nie ja doszedłem do porozumienia, tylko kluby, więc to jest dla mnie coś wyjątkowego, że w końcu tu jestem.
Piotrek, na lewym skrzydle będzie taka dysproporcja. Dylan silny skrzydłowy obrońca, ty bardziej taki dynamiczny, szybki. To dobrze że dla pozycji, że dwóch różnych zawodników na niej będzie grało, innej specyfice?
Myślę, że na pewno. To każdy zawodnik ma, tak jak u nas Dylan i ja, każdy wie, co ma najlepsze i myślę, że to będzie idealne dopełnienie na skrzydle.
To jeszcze mam pytanie do Piotra, bo jeśli chodzi o rzuty karne, to też w Gwardii byłeś tym numerem 1, który podchodził do siódemek. Ręka nie zadrży, gdzieś też doświadczenie nabyte i będzie ten plusik też i dodatkowy umiejętność, żeby tutaj może zmienić wykonawców.
Myślę, że tak. Myślę, że też będę gotowy. Ja się nie boję tego i jestem w stanie wziąć na siebie odpowiedzialność, także na pewno.